Witam Was, moi drodzy. Pragnę z Wami porozważać krótko Słowo Boże. Zapraszam do wspólnego rozważania. Będziemy mówić, co znaczy prosić Boga o wszystko. Otwórzcie sobie Ewangelię Mateusza, 21 rozdział, werset od 21 do 22. Ale zanim porozważamy to słowo, które sobie otworzyliście, zaprośmy Ducha Świętego do tego rozważania i do tego czasu. Duchu Boży, zapraszamy Cię, przyjdź, przenikaj nas, napełniaj nas i obdarzaj mądrością. Przenikaj nas i mów do nas przez te słowo, które ma moc i przez które Ty działasz, bo Ty jesteś tym, który działa. Przychodź, Duchu Święty, i poruszaj się pośród nas tak, jak Ty chcesz teraz. Amen. Kochani, zanim jeszcze otworzę ten fragment Słowa Bożego, rozważymy go, pragnę Wam przeczytać świadectwo, które ostatnio dostałem od pewnej pani, z którą się modliłem za jej córkę. Szczęść Boże! Chcę złożyć świadectwo. Miałam takie przynaglenie przez kilka dni, żeby zadzwonić do pana Daniela i poprosić o modlitwę. I właśnie w sobotę, 22 lutego, zadzwoniłam z prośbą o modlitwę za moją córkę Agnieszkę, która jest po drugim przeszczepie szpiku kostnego. Zaczęły jej dokuczać zatoki i o to się modliliśmy, o całkowite jej uzdrowienie. Córka miała również ból kręgosłupa lędźwiowego i rwę kulszową, a o tym ja zapomniałam podczas modlitwy. Ale Pan Bóg wszystko wie. Może upłynęła jedna godzina po naszej modlitwie i zadzwoniła do mnie córka i mówi: mamo, ja nie wiem, co się dziś stało, ale przestał mnie całkowicie boleć kręgosłup lędźwiowy i zniknęła rwa kulszowa. Pokazuje mi przez kamerę, jak może się bez bólu poruszać. Pan Bóg zabrał jej tą dolegliwość, która była bardzo uciążliwa podczas schylania i poruszania się. Nasz Bóg jest wielki, chwała Panu. Tak, Panie, Ty jesteś wielki i Tobie chwała, cześć, uwielbienie. Dziękujemy Ci za Agnieszkę i za to, że ją dotknąłeś i uzdrowiłeś jej ten kręgosłup. Chwała Tobie, Panie. Jesteś cudowny i wspaniały i Ty lubisz nas zaskakiwać i nami się posługiwać. Chwała Tobie, Panie. Bądź wywyższony w Agnieszce. I dziękujemy Ci za to świadectwo. Chwała Tobie, Panie. Dobrze, kochani, zapraszam Was teraz do rozważania. Tak jak wspominałem, otwórzcie sobie Ewangelię Mateusza, 21 rozdział, werset od 21 do 22.
Przepraszam za drobne wstrząsy, ale tu kot mi lata, biega i skacze. Jezus odpowiedział: zaprawdę powiadam wam, jeśli będziecie mieć wiarę, a nie zwątpicie, to nie tylko z figowcem to uczynicie, ale nawet gdy powiecie tej górze, podnieś się i rzuć w morze, tak się stanie. I otrzymacie wszystko, o co z wiarą prosić będziecie w modlitwie. W tym fragmencie Słowa Bożego Jezus nam przypomina o tym, żebyśmy do Niego przyszli z wiarą i z zaufaniem. Bo mówi nam, że jak z wiarą będziemy prosić w modlitwie i nie zwątpimy w naszym sercu, to otrzymamy wszystko. Bo u Boga nie ma ogranicznika. Z tego, co wiara może zmienić w naszym życiu, często jest tak, że dużo osób nie czyta tego fragmentu Słowa Bożego lub go nie rozumie, bo nie wierzy też, nie wierzy w te słowa, które są tam napisane. A Słowo ma przecież moc twórczą, zmienia nasze myślenie, nasz świat, uzdrawia nasze serce, nasze wnętrze, całego naszego człowieka przemienia, kształtuje. A często tak nie jest przez to, że nie wierzymy w te słowa od Boga i ich nie oczekujemy, że coś ponadnaturalnego się wydarzy. A jak czytamy też w Jana 16, 16, 23-24, w owym zaś dniu o nic nie będziecie mnie pytać. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, o cokolwiek byście prosili Ojca, da wam w imię moje. Do tej pory o nic nie prosiliście w imię moje. Proście, a otrzymacie, aby radość wasza była pełna. I to jest cudowne słowo, bo w tym fragmencie też Jezus nam przypomina o tym, żebyśmy prosili, że jak też będziemy prosić Ojca w imię Jego, to otrzymamy to, o co prosimy, ale Bóg nam tutaj zaznacza, żebyśmy się właśnie radowali, nie? O tej radości nam wspomina. Bo chce, żebyśmy się radowali. A jeśli będzie, bo powinniśmy zawsze z radością przychodzić do Boga. Nie rozpaczy, nie rozpaczać. To wiadomo, że ciężko się zawsze radować, ale Bóg jest Bogiem radości i tego pragnie, żebyśmy też się radowali.
Bo On nas kocha, Jemu na nas zależy. I właśnie Jezus nam nie daje właśnie też ogranicznika, co możemy otrzymać dzięki modlitwie i w trwaniu w wierze. Jezus przecież nam przypomina, że wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy. Marek 9:23. A wiarę mamy wszyscy, niektórzy mniejszą, inni większą, ale każda jest wystarczająca, by góry przenosić. Dla Boga przecież nie ma rzeczy niemożliwych. Jest naszym przecież Ojcem, naszym Bogiem, który nas kocha, który nas stworzył, żebyśmy szukali Jego oblicza, a On nie zakrywa swego oblicza przed nami i wysłuchuje wszystkie nasze prośby, wszystkie nasze modlitwy. A jeśli o coś prosimy i długo się modlimy i nie otrzymałeś, to Bóg nieraz chce cię czymś obdarzyć czymś lepszym, co ma dla ciebie w danym momencie, w tym czasie o to, co prosisz. Bóg tamto wysłuchał, ale nie odpowiedział na tą modlitwę. Dalej się módl w tamtej intencji, nie trać wiary. Ale Bóg nieraz chce cię w danym momencie czymś lepszym obdarzyć, bo ma dla ciebie lepszy plan, bo ma dla każdego plan zbawienia. A ten plan mamy właśnie, poznajemy go poprzez Słowo Boże, które czytamy. Nie? I Słowo, które do nas mówi. Jak czytamy w Rzymian 10, 7, w Rzymian 10 rozdziale, 17 wersecie. Przedto wiara rodzi się z tego, co się słyszy, a tym, co się słyszy, jest Słowo Chrystusa. Czyli mamy żyć tym Słowem Chrystusa, które Jezus nam dał, które Jezus nas nim obdarzył. I tym Słowem, który pragnie Jezus, żebyśmy żyli na co dzień, żebyśmy nie popadali w depresję, w smutki, w lęki i w inne te stany duchowe, ale żebyśmy się radowali, bo Bóg jest Bogiem radości i Jezus chce, żebyśmy się radowali, żebyśmy żyli w radości. Choć wiem, że po ludzku to jest ciężko, ale uczmy się tej radości. Prośmy o tę radość, bo Bóg jest Bogiem radości, bo jest Bogiem miłości, jest Bogiem, dla którego nie ma rzeczy niemożliwych, nie ma dla Niego ograniczenia. Zapraszam Cię po prostu, otwórz Słowo i zacznij je czytać i żyć tym Słowem, a będą się dziać rzeczy ponadnaturalne.
I będzie dla Ciebie wszystko możliwe, bo będzie Cię prowadzić Duch Pański. Bóg będzie Cię kierować Twoim życiem, tak jak On chce, nie jak my chcemy. I Panie, przyjdź do naszego serca, przenikaj nasze serce, przypominaj nam o tym, że byśmy zawsze się radowali, ducha nie gasili, w każdym położeniu dziękowali, żebyśmy zawsze byli wytrwali, cierpliwi, żebyśmy, gdy nas smutek atakuje, żebyśmy zawsze wołali do Ciebie o tą radość, o ten pokój serca. Przenikaj nas, Panie, i bądź uwielbiony, Panie, za to, że Ty działasz w naszym życiu, że Ty jesteś w naszym życiu, że jesteś naszym życiem. I dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych, bo to mówisz, przedto wiara rodzi się z tego, co się słyszy, a tym, co się słyszy, jest Słowo Twoje, Jezu Chryste. I dziękujemy Ci za Twoje Słowo i za to, że Ty jesteś naszym życiem. I amen. I dziękuję Wam za to, że mnie wysłuchaliście, że rozważyliśmy te Słowo Boże. Jeśli chcesz, możesz polubić to Słowo, możesz udostępnić, możesz zasubskrybować. Jeśli potrzebujesz modlitwy, możesz do mnie zadzwonić. Numer telefonu jest w opisie. Jeśli chcesz zostać moim patronem, to macie tam link też w opisie do Patronite'a. I dziękuję Wam za wszystko i życzę błogosławionego dnia lub wieczoru i z Bogiem. Pozdrawiam.